Każdy, kto zna się na piłce, nie mógł dawać wiary zapewnieniom przedstawicieli klubów ligowych, że ostatnia kolejka rozgrywek odbywała się zgodnie z zasadami fair play. Legia i ŁKS strzelały po tyle goli, ile było im potrzebne do zajęcia pierwszego miejsca. Jak zwykle nikt nikomu niczego nie udowodnił, więc całe odium spadło na Polski Związek Piłki Nożnej, który zareagował zbyt późno i który, nie mając dowodów winy, ukarał cztery kluby: Legię, ŁKS, Wisłę i Olimpię.
Proszę panów, wy żyjecie na innym świecie. Jeśli Polska licząca prawie 40 milionów, a Polska sportowa powiedzmy połowa, uznaje, że są świństwa w naszym piłkarstwie, że wy to tolerujecie i ja jako wiceprezes związku mam to firmować. Ja kasetę u mnie w domu to oglądałem 10 razy. I to, co się działo w Krakowie, to nawet dziecko dwuletnie zauważy, jak to było nieelegancko robione. Jeszcze raz mówię, Polska widziała, a wy jesteście niewidomi.
Pierwsze miejsce przyznano Lechowi. UEFA, biorąc pod uwagę fakty, odsunęła Legię i Łódzki Klub Sportowy od udziału w rozgrywkach o Puchar UEFA. Wojna klubów z Polskim Związkiem Piłki Nożnej weszła w kolejną fazę.